Głos stali, pieśń lodu. Świat zamarzał. Wysoko w północnych szponach, gdzie niebo śpiewa pieśni śniegu, armia Królowej Lodu ruszyła na południe. Cisza była jej pierwszą bronią. Zamarznięte twierdze, milczące lasy, ciała w objęciach lodu. Nie zostawiała śladów. Nie potrzebowała. Tylko jeden ruszył jej naprzeciw. Nie z południa, lecz z samego serca zimy. Tarn, krasnolud z zakonu Ostrza Run, samotny strażnik przełęczy gromu, gdzie kowale rozmawiają z duchami metalu. Nie znał magii. Nie miał armii książąt. Miał miecz wykuty z rdzenia meteorytu, który spadł, gdy bogowie umilkli. Miecz nazywał się Głos, bo gdy uderzał, echo niosło prawdę Konty. Tarn nie walczył dla chwały. Był strażnikiem i wiedział, że jeśli przełęcz padnie, południe umrze bez walki. Królowa Lodu nadciągnęła jak cień pod zimowym księżycem. Jej armia szła bez światła, bez szeptu, bez duszy. Tarn stał sam na zamarzniętym moście, gdzie runy tliły się cicho, jak oddech żaru pod śniegiem. Nie krzyczał. Nie wzywał pomocy. Uderzył. Stal starła się z lodem, a pieśń run rozbrzmiała w przepaści. Każdy cios był historią. O braciach, którzy zginęli w pierwszym śniegu, o obietnicach wyrytych na ostrzu, o ogniu, który nie gaśnie. Królowa uniosła dłoń. Z nieba spadła zamieć ostrzy. Śnieg, który tnie, mróz, który krzyczy. Tarn padł na kolana, ale nie puścił miecza. I wtedy ostrze rozjarzyło się ogniem wspomnień. Runy zapłonęły. Głos przemówił. Nie słowami, uderzeniem, które rozerwało ciszę, rozbiło lód, złamało koronę mrozu. Królowa zawyła. Jej ciało pękło jak szkło, rozsypując się w tysiące odłamków, które wiatr rozwiał jak popiół. Jeśli wierzysz, że jedna iskra może przebić najtwardszy mróz, możesz kliknąć dzwonek albo subskrypcję. Tarn usiadł przy runach. Nie czekał na oklaski. Tylko ogień znów tańczył w jego oczach.